Cześć kochani! Jak widzicie, słoik pełen karteczek. Nikola troszeczkę mi pomagała. Myślałam, że szybciej mi się z tym zajdzie. A co się okazało? Kurczę, tych karteczek było naprawdę sporo, bo ponad 300 i to z takim dużym kawałkiem, więc trochę mi się z tym zeszło. Zanim to powycinałam, zanim to powypisywałam, więc po prostu może zaczynajmy. Tutaj zobaczcie, cały słój jest osób, które wzięły udział. A teraz włóż rączkę i zamieszaj. Tak porządnie, porządnie zamieszaj. Porządnie od dna wszystko. Poczekaj, mama Ci pomoże najpierw. O, pomieszamy, pomieszamy. Poprzekręcamy. Okej, żeby było sprawiedliwie. Dobra, teraz Ty. Wkładaj łapkę. Pokręć, pokręć tam od góry, od dna. Wymieszaj z boku też. I wyjmij tylko jedną karteczkę. Tyn, tryryn. Mamy jedną osobę, która wygrała i która nazywa się Violetta 12. Nie, przepraszam, która się nazywa Violetka 12. Chciałam tam jedną literkę. Proszę bardzo, mam nadzieję, że dobrze widać. Violetka 12. I w takim razie, kochana moja, gratuluję Ci, odezwę się do Ciebie na maila i poproszę Cię o to, żebyś podała mi swój adres, żebym mogła Ci wysłać nagrodę, którą zgarnęłaś, więc brawa! I to wszystko, kochani, dziękuję za uwagę. Gorące buziaki. Do zobaczenia. Pa, pa!